Łukasz zastępuje dziś kontuzjowanego Zbyszka i wyraźnie jest wybity z rytmu przy uroczej Malwinie.
Ja sobie oksy założę.
Co sobie założę?
Oksy.
Słońce zaszło.
A, o nie, i będziemy tu stać w korku.
Stanie w korku wychodzi Malwinie perfekcyjnie.
Usta.
No żeż kurde mać. To może po jeździe albo przed jazdą by się może malowała, a nie w czasie.
Muszę, muszę, muszę.
Odłoży mi to, bo normalnie matko malować mi się będzie, no nie wiem.
A,
Instruktor oniemiał.
nie ma tragedii, już umiem jeździć.
Że co?
Może trochę
Co za... No nie, fotel mi będzie... No przecież urwę jej głowę za chwilę, jak Boga kocham. Przecież teraz kopytami nie dostanie.
dostaję. Teraz jest chyba lepiej.
Łukasz, musisz wziąć się w garść.
Poćwiczymy coś pod górkę, może ruszymy z ręcznego.
O ja...
Stop.
A ze sprzęgłem.
A sprzęgło to kurde kto wciśnie? Zaciągmy hamulec ręczny. Opuszczamy sprzęgło do momentu, aż zaczniemy czuć, że zaczyna ruszać. Dobra.
A.
A.
Ten wyciek nie wróży nic dobrego.
No coś mi tu śmierdzi płynem. Się za chwilę nie okazało, że się gotujemy. No nie wiem, będziemy musieli się chyba zatrzymać. Może tu na przystanku, na końcówce, prawy kierunek i stop.
Wygląda na to, że kłopoty to specjalność Malwiny.
No niestety, popatrzcie, wąż oszczelniony. Taka sytuacja może ci się na drodze zdarzyć.
No, chodniki.
To jest numer na lawetę.
Dzień dobry. Chciałam, żeby pan przyjechał tutaj lawetą po naszą Elkę. To jest ulica Stefana Starzyńskiego. Tak, Starzyńskiego, dokładnie.
Malwina mogła dokładnie przyjrzeć się, jak wygląda udzielanie pomocy drogowej, a serwisant dokładnie przyjrzał się problemowi.
Ale teraz przynajmniej będzie na luzie.
No, teraz już nic nie muszę dać.
Pasy zakładaj.
I szefie, ruszamy.
Jedziemy.
W tym momencie to był najszczęśliwszy serwisant na ziemi.